O ile jednak lotnicy, mimo całej swej determinacji, odwagi i woli walki, stosunkowo często dostawali się do niewoli, to z drugiej strony również stosunkowo łatwo mogli się z niej wydostać, przynajmniej w teorii. Przecież latali na maszynach połykających bez trudu setki kilometrów na godzinę, mieli więc w razie zdobycia samolotu przeciwnika możliwość szybkiego powrotu do swoich. W rzeczywistości szanse te były znikome. A jednak historia II wojny światowej notuje wiele przypadków niezwykłych ucieczek jeńców alianckich z obozów zarówno niemieckich, jak japońskich i włoskich. Uciekali Anglicy i Amerykanie, Francuzi i Polacy, Czesi i Rosjanie. Ucieczki te przybierały czasem charakter wprost niezwykły, bardzo dramatyczny i sensacyjny, nie zawsze też kończyły się szczęśliwie. W najtrudniejszej sytuacji znajdowali się oczywiście jeńcy radzieccy, których hitlerowcy traktowali szczególnie ostro i nieludzko oraz pilnowali z największą starannością. Już wkrótce po rozpoczęciu wojny ze Związkiem Radzieckim wprowadzone zostało tak zwane prawo Barbarossa, na mocy którego każdy oficer niemiecki mógł w rejonie swego dowodzenia pozbawić życia każdego radzieckiego żołnierza wziętego do niewoli. Jeżeli zaś nieszczęsnemu jeńcowi udało się uniknąć śmierci natychmiast po schwytaniu, los jego często był o wiele gorszy. Szef Urzędu do Spraw Jeńców Wojennych przy Oberkommando der Wehrmacht, generał Gravenitz, pełniący ten zaszczytny urząd do kwietnia 1944 roku, starał się bardzo skrupulatnie wypełniać swe obowiązki. Co prawda przełożeni zarzucali mu między innymi, iż zbyt liberalnie traktuje jeńców radzieckich i że niesłusznie uważa ich w ogóle za jeńców, nie zaś, jak należałoby, po prostu za niewolników, ale i tak w czasie urzędowania Gravenitza w obozach jenieckich Rosjanie ginęli tysiącami z przepracowania, niedożywienia i katowania.